Witam Państwa serdecznie, ja się nazywam Bogdan Markowicz i zapraszam Państwa na kolejny odcinek z serii wirtualnych spacerów po Warszawie.
Jak Państwo widzicie, jestem w maseczce. Jestem jedną z osób, która została dotknięta przez restrykcje związane z epidemią, która od marca 2020 roku znacząco utrudnia życie ludziom nie tylko w Polsce, ale na całym świecie. Ale nie jest to pierwsza epidemia, jaka wybuchła. Jaka wybuchła na ziemiach polskich, jaka wybuchła w Europie, jaka pustoszyła kraje na całym świecie. Jedną z największych plag, jaka mogła dotknąć ludność w średniowieczu, to była wojna, ogień i morowe powietrze. Starano się przed morowym powietrzem na wszelakie sposoby chronić, najczęściej oddając się pod opiekę Matki Boskiej i patrona miasta. Przynosiło to różne skutki, bardziej światli mieszczanie, lekarze starali się walczyć bardziej sprawdzonymi, przynoszącymi skutek metodami. Za moimi plecami drugi to do starszeństwa pomnik w Warszawie, figura Matki Boskiej Pasawskiej. Figura Matki Boskiej Pasawskiej stojąca w tym roku, w tym miejscu od 1683 roku. I jej powstanie związane jest jak najbardziej z epidemią, stąd moje nawiązanie na początku wypowiedzi właśnie do epidemii. W czasach, gdy na tronie polskim zasiadał Korybut Wiśniowiecki i Jan III Sobieski, w Warszawie działał wybitny rzeźbiarz, architekt Szymon Bellotti. Szymon Bellotti, urodzony niedaleko Wenecji, w miejscowości Murano, przybył do Warszawy. Kościół pod wezwaniem Świętego Krzyża jest jego dziełem. Jak lata 80. XVII wieku, Warszawę, Polskę nawiedza epidemia. Szymon Bellotti mieszka w swoim pałacyku na ziemi, którą otrzymał od Jana III Sobieskiego. Pałacyk jest daleko, daleko poza Warszawą, czyli w rejonie budynku Intraco, w rejonie stadionu Polonii.
Nazwał swój pałacyk Murano, tak jak miasto, tak jak brzmiała nazwa miasta, z którego pochodził, i później od tego pałacyku cała dzielnica Muranów wzięła nazwę. Szymon Bellotti, obawiając się, że jego rodzina umrze zarażona chorobą, oddał siebie i swoją familię pod opiekę Matki Boskiej. Oddał pod opiekę Matki Boskiej, obiecując, że jeżeli nic się jemu i jego najbliższym nie stanie, wykuje przepiękną figurę Matki Boskiej jako wotum dziękczynne za to, że udało mu się przeżyć. Epidemia minęła. Szymon Bellotti i jego najbliżsi przeżyli. Trzeba było wywiązać się z obietnicy. I w ten sposób powstała właśnie figura Matki Boskiej Pasawskiej. Oryginał, wzór, na którym opierał się, wzorem, na którym opierał się Szymon Bellotti, to obraz Matki Boskiej Wspomożenia Biednych, Matki Boskiej Wspomożenia Biednych, który wisi w kościele w Innsbrucku i w Pasawie. Prawdopodobnie Bellotti nigdy nie był w tych miastach, wzorował się na jakiejś kopii, która dotarła do Warszawy. Stąd nazwa tej, określenie tej figury Matka Boska Pasawska, Matka Wspomożenia Biednych. Rzeźba została odkuta, no i stała na dziedzińcu pałacu Murano, pałacu Szymona Bellottiego. Tak się złożyło, że właśnie Jan III Sobieski odniósł wielkie zwycięstwo pod Wiedniem, słynna odsiecz wiedeńska, o której do dzisiaj pamiętamy, i Szymon Bellotti postanowił to wykorzystać. Kiedy Jan III wrócił do Warszawy, wrócił do Wilanowa, Bellotti miał zaproponować królowi, a może królu jakieś wotum dziękczynne byś ufundował? Król mówi, a masz jakiś pomysł? No może jakąś Matkę Boską byśmy ustawili. I królowi pomysł się spodobał. Także zapłacił Bellottiemu za figurę Matki Boskiej i można tak powiedzieć, że Bellotti jednym kamieniem dwa wróble trafił, bo podziękował Matce Boskiej za to, że ocaliła jego rodzinę w czasie epidemii, a Jan III zapłacił mu za pracę, którą włożył w wykonanie figury. W 1683 figura stanęła w tym miejscu, troszkę dalej na południe. Przy przebudowie krakowskiego przedmieścia w połowie lat 60. została nieco przesunięta na północ. I za moimi plecami drugi co do starszeństwa pomnik w Warszawie. Pierwszym jest oczywiście kolumna Zygmunta III Wazy, którą ja mam przed oczami. Państwo jej teraz nie widzą. Może nasz operator zechce ją Państwu później pokazać. Matka Boska Pasawska związana z epidemią. Korony zostały ufundowane przez generała Aleksandra Haukego, kiedy w roku 1852 kolejna epidemia nawiedziła Warszawę. Generał zobowiązał się, że jeżeli jego rodzina zostanie oszczędzona, to ufunduje pozłacane korony. Oczywiście one nie są ze złota, były wielokrotnie kradzione, gdyż złoczyńcy podejrzewali, że się gwałtownie wzbogacą. Nie wzbogacili się, natomiast figura wpisała się w krajobraz i mam wrażenie, że wiele osób przechodzących krakowskim przedmieściem zwyczajnie jej nie zauważa, a jej historia jest bardzo, bardzo ciekawa. I zagadka dla Państwa, bo i figura Zygmunta III Wazy, i figura Matki Boskiej Pasawskiej jest oryginalna. Zastanówcie się Państwo, które pomniki warszawskie poza tymi dwoma przetrwały II wojnę światową i są oryginalne. Nie są powojennymi odlewami, są oryginalne.